Czołem, dzieciaki, głodni?
Tak, mamo.
I spragnieni.
Chyba o czymś zapomnieliście.
Hmm?
Nie udawajcie. Pokażcie ręce.
To przez rower. Łańcuch mi spadł, mamo.
Och, jestem głodna. Zapomniałam.
Do łazienki.
Chodź.
<laughs>
<laughs>
Paskudztwo smakuje jak smar do roweru.
Obrzydlistwo.
Przy odrobinie szczęścia wejdziemy do środka i będzie wyżerka.
Ohydne żarcie. Oby ten dzieciak zapomniał umyć ręce.
Ratunku, uciekajmy stąd!
Pomocy, ratujcie, wyciągnijcie mnie stąd!
Niedobrze mi od tego wstrętnego mydła!
Już czyste.
Dużo lepiej.
Jama ustna. Tu rozpoczyna się proces trawienia. Zęby to wyspecjalizowane narzędzia. Siekacze tną, kły rozrywają, a trzonowce rozgniatają. Język pomaga w rozdrabnianiu jedzenia, a gruczoły ślinowe dostarczają soków trawiennych, które również dezynfekują usta i pomagają w usuwaniu bakterii. Gruczoły ślinowe produkują 2 litry śliny dziennie.
Pyszna ta kanapka, prawda?
Świetnie smakuje.
<laughs>
Język wyczuwa 4 podstawowe rodzaje smaku: gorzki, kwaśny, słodki i słony.
Chyba za mało. Zróbmy test.
No dobra. Zaczynamy. Aha, no tak.